Pierwszy raz na naszych kortach Park Tenisowy Olimpia, Wilson Demo Day. Wydarzenie, na które długo czekaliśmy. Atmosfera jest niesamowita, bardzo fajny klimat. Mamy piknikową atmosferę z grillem, który jest na tarasie naszego klubu. Myślę, uśmiechy na twarzy zawodników mówią same za siebie.
Byłem tutaj też na turnieju na ATP Challenger Tour, więc wszystkie są bandy dookoła, więc trochę taka atmosferka tego Challengera się można poczuć trochę, więc jest fajnie. Grillek i, że tak powiem, sprzęt jest profesjonalny, więc można spokojnie fajnymi różnymi rakietami do tenisa. Korty ładnie przygotowane. Na razie jest fajnie, chociaż jeszcze się nie skończył, także jeszcze jest faza grupowa i liczymy na kolejne zwycięstwa.
Organizacja jest naprawdę na super wysokim poziomie. Jestem mega zadowolona, że tutaj przyjechałam. Przyjechałam dzięki trenerowi w sumie, bo to on tutaj gdzieś tam przyjeżdża na turnieje. Fajne dziewczyny, fajna ekipa, fajna atmosfera. No i pogoda dopisała, więc chyba najważniejsze.
Bo sam gram też Wilsonem, więc dlatego też się zapisałem na ten evencik. Ja gram rakietą Wilson Pro Staff, a miałem okazję przetestować sobie Blade'a, tamtą wersję Rogera Federera i jeszcze grałem taką nową, co dopiero wyjdzie, taką Ultra i gra się fajnie.
Mecze bez presji, myślę, że to jest bardzo ważne. Zawodnicy mają okazję testować rakiety i faktycznie wracają z tym feedbackiem do nas. Jesteśmy zadowoleni z ich ocen, bo wszyscy są zachwyceni rakietami. Myślę, że same one pokazują swój prestiż, jakość, no i generalnie potwierdzają to, że są topowymi rakietami marki Wilson.